Media, czy mogę pomóc?
Dzień dobry. Mam pytanie.
Mhm.
Czy posiadacie takiego pada kontroler bezprzewodowy Power A Enhanced Apex do Nintendo Switch?
Dobrze, mogłabym jeszcze prosić o to, jaki to jest konkretnie produkt?
147
Mhm.
1626.
I pan by chciał sprawdzić dostępność produktów w sklepie na miejscu? A w jakim mieście?
Zamość.
W Zamościu jest dostępny, możemy go tam zarezerwować.
Nie, nie, mam pytanie. Czy jeżeli on posiada firmę trzecią Power A, co nie?
Tak? Tak?
I ma znaczek Official Nintendo Seal, czyli oficjalny produkt Nintendo, czy to jest na pewno 100% najoryginalniejszy produkt?
No, wie pan co, proszę o chwilę. Się upewnię i zaraz panu odpowiem, dobrze?
Dobrze.
Dziękuję za chwilę cierpliwości. Tak, to jest oficjalnie licencjonowany produkt dla Nintendo Switch.
I teraz właśnie mnie pani okłamała, bo firma Nintendo, bo ja jestem wielkim fanem Nintendo, nigdy nie robi akcesoriów z firmami trzecimi.
Znaczy się taką informację po prostu przeczytałam na ogólnodostępnych stronach w internecie, więc dlatego panu przekazałam taką informację. Czyli rozumiem tutaj, że pan nie jest zainteresowany tym produktem, tak?
Nie, bo to nie jest oryginalny, bo oryginalny produkt Nintendo jest tylko z logotypem Nintendo i nie ma na opakowaniu żadnych firm trzecich typu Power A.
Dobrze, to w takim razie czymś mogę jeszcze panu pomóc?
Tak, żebyście to wycofali, bo to jest czysta podróbka.
Dobrze. Jeszcze czymś mogę pomóc?
Nie, do widzenia.
Do usłyszenia.